Witam was, jestem Tatepon Toon, to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Pokemon Sacred Gold Nuzlocke. Więc tak pokażę wam, jak podekspiłem Pokemony. Ja byłem w Poke Poke Centrum. Skała ma dwudziesty piąty, zna takie ruchy jak nic ciekawego. Krokoneum ma dwudziesty dziewiąty, tak, bo czułem, że będę potrzebował Pokemona silniejszego. Dlatego jego, wybrałem jego. I zobaczcie, depresja ewoluowała. Jest trochę śmiesznie, trochę dziwnie teraz wygląda. Yy, nic chyba jak uczy się Crash Clawa i Rollouta. I Muszla ma dwudziesty piąty, poznała Rain Dance i, i Hidden Power. Następnie Lotka ewoluowała. Yy, chyba nic, chyba nic nowego nie poznała, chyba Hypnosis. I Skorpion. Ech, też ma dwudziesty piąty, jakoś niespecjalnie. Czy ma te ciekawe ruchy. Ok, teraz będziemy rozwiązywali quiz. Okej. Yes. Okej. Dobrze. Cut the Pokeball Creation. Tutaj napiszę, bo nie wiem, o co chodzi. Czy Kurt robi Pokeball, ale jakie? O, no wiedziałem. Taki mały cheat z mojej strony. <laughs> Sorki. Mhm. O kurde, teraz nie wiem, o co chodzi. Save state. Coś tam oak. Nie. Okej. Okay. I dostajemy... Y, mhm, I dostajemy coś tam. Możemy słuchać radio w Pokegirze. Mhm. Lećmy do gymu. Jej. Animowany multi. Jej. No to jakiś rocket się temu przygląda. Rowerek. Whitney była tu. Nie, tutaj nie było Whitney. Tam na dole była Whitney. Cia, jak ja ogarniam to miasto. Łe. Goldenrod City. Golden Root. Złota różdżka City. Chyba. Złota, a nieważne. Mam nadzieję, że mnie słychać. Boże, gdzie to było?
Jaki ja tępy jestem. Jak ja krótkiej drogi nie umiem zapamiętać. Gdzie ona ma tą salę? To nie tu. Parę tam itemków kupiłem. Boże. O jest, to nie to. Jaki bullshit. No proszę was. Ludzie, no. Moi drodzy. Cięcie. Cztery parę minut już tego szukam. Taki facepalm, taki facepalm. Taki fail mi się nigdy nie zdarzył. Boże. Dobra. Kogo wystawić? Tutaj nie walczyłem. Boże, nie, nawet się nie uleczyłem. Eee, dobra, ja to powycinam cięcie. Bo, bo tych trenerów oczywiście. Okej, to była już ostatnia trenerka tutaj. I co? Alwin ewoluuje! Jej, czekałem na to już od początku serii. Zawsze chci chciałem mieć tego Feraligatora. Fer, fer, Ferali... Teraz, teraz myślę, że powinny mieć w nazwę Ferrari. I Feraligator. I chcę Agility, a nie sądzę. Poznał Crunch, pozna, poznał Crunch na trzydziestym. I teraz spójrzcie na tego potwora. Tylko spójrzcie. Gdzie on? Alwin sparaliżowany oczywiście. Spójrzcie, jaki gigant za nami idzie. Tak. <clears throat> Dobra, to jeszcze do niej. Popatrzcie sobie na niego. Jakie ma staty. Wow, spodziewałem się czegoś lepszego, szczerze mówiąc. Porównajcie do tego. Do niego. Do niego. Do niego, do niego. Boże, jaki ja mam słaby skład. Dobra, robię cięcie, jak, jak już leczę poki, to przyjdę.
Okej, walczymy. Ustawiłem oczywiście naszego ulubion-, naszą ulubioną skałę. Znaczy nie wiem, czy ulubioną, ale bardzo przydatną. Whitney. No i tak wygląda Whitney. I ma sześć Pokemonów, tak jak my. Lickitung na dwudziestym pierwszym. Nie tak źle. Można było się spodziewać czegoś gorszego, ale oczywiście skała musiał spudłować. O, Power Light, Power Light. O, dobra, wytnę tą wa-, <laughs> zabijanie Lickitung. Dobra, po nim. Po robocie. Mhm, no, Wigglytuff, swój Pokémon. Na Wigglytuffa wystawię muszlę. I użyję jednego bardzo ru-, jednego bardzo przydatnego ruchu według mnie. Jej, muszle ma prawie dwudziesty szósty level. Rain Dance. I Attract. Boże. No co z tego, że kochasz? No, co z... No, psu popsuła całą strategię. O Boże, Psychic. O Pimpoja. Co z tego, że go kochasz? No. No. Dobra, na kogo nie dobrze by... Boże, nara, no really Psychic? Pokémon. Dobra, kto przetrwa Psychika? Alvin. Mam w, mam w teamie trzy poki wodne chyba. Nic fajnego, szczerze mówiąc. Nie ma czym się chwalić. Wish. Ja to, tak wygląda Alvin. O, osiem minut nagrywam. Okej. To pokażę wam, jak teraz będzie działał Crunch. <clears throat> Crunch. Spodziewam się czegoś lepszego po Crunchu. Krytyk, really. O Boże. Teraz chyba zacznę używać. Boże, mam... No po coś ja tego i po coś ja to użyłem, tego, tego jak on ma Rain Dance'a użyłem. Załatw. Dobra, jeszcze pada deszcz. To znaczy, że zdążymy go załatwić. No. Walnij się, walnij. No.
Okej, muszla ma dwudziesty szósty. <sighs> Przestało padać. Dobra, wy... Okej, został po ostatnim Pokémon, a lotka to Packer. Wow. <laughs> Moje Pokémony ledwo żyją. O Boże. Nie wiem, co mam robić. Przeżyj, muszla. Muszla. Nadzieja w tobie. Przeżyj to. Muszla. Mówię do ciebie. Żyj, żyj. O. Dobra. Teraz trzeba będzie walczyć musz muszlą. O Boże. Jak to wygram, nie wiem. O, jeżeli, jeżeli żaden Pokémon nie padnie, to nie... Jak to wygram bez utraty Pokemona, nie wiem. Stomp, au, będzie bolało. Kalkulując, przetrwa jeszcze jeden ruch. O, dobra. Proszę cię, muszla. Jesteś twarda jak muszla. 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 <gasps> Powinna świecić kwarcik. Nie ran! Boże. Dobra muszla, bardzo dobra muszla. Okej. O Boże, mamy dwa, mamy dwa farciki. Nie wiem, jak ja to wygrałem. Prawie jeszcze nie wygrałem. Ale mam zamiar wygrać. Jak ja się męczyłem z, Iglipa, z Wigglypuffem, czy jak on tam miał. Boże, co to było? No co fajnie, super potion. Giń. Giń. Och. Boże, po robocie w końcu. Trzydziesty pierwszy. Jej. Muszla dostaje expa, lotka dostaje expa. Whitney, po Whitney, po Whitney, jej! Whitney, jej. Snivel. Spadamy. Mhm. O Boże, czekajcie. Cięcie, to komentujcie, subskrybujcie. Siemano, rapa.